Witajcie, gramy teraz w Hitman Absolution. Już tą grę przeszedłem, gram na ultra grafice. Zaraz wam zademonstruję. Ultra grafika, wszystko na max. Ultra, wszędzie ultra, najwyższa jaka może być. Zobaczcie, teraz mi brat chciał przeszkodzić. Musiałem wrócić. O, instynkt służy do tego, żeby przejść koło policjanta, kiedy jest się przebrany za jakiegoś innego gościa, żeby się nie wykopała, że to my. Pociąg przyjedzie za 60 sekund. No. Na dobry początek to to pokażę. Najlepsze wrażenia po przejściu gry chcę pokazać. Na początku pokazałem najlepszą misję, jaka mi się najbardziej podobała. Za Speronem, ale to co było przedtem też było dobre.
Cześć, skarbie. Słuchaj, nie dam rady dojechać do Pociąg mi rozwalił. Więc nie wszystko.
Obrudził się trochę.
Ja siedzę na dworcu, więc sam będziesz musiał sobie.
Instynkt pokazuje, w jakim tu my się ukrywamy. Można instynktowe strzelanie, no ale ja nie chcę.
Nie wiem, kiedy przyjdę do domu.
Oki.
Nie, nie mam pojęcia. Ponoć chodzi o jakiegoś kolesia.
Oki.
Nie wiem, ale ważne to wygląda, bo nikt nie mówi i nie pozwalają nam opuścić dworca.
Cześć, Magda, to ja. Tak, wiem, że tak?
Mówię ci, tak?
Ja utknęłam na dworcu, bo żaden pociąg nie jedzie.
Tak?
Tak, ale musisz ich czymś zająć.
Potrzebujesz?
Nie, spokojnie, tak? Wiesz, to zagra ci do
Może
Koło mnie siedzi młodszy brat, który nie wyjdzie oczywiście. Pokażę. No ale to chyba nie. O, pociąg przyjechał. Trzeba wybrać idealny moment, żeby wejść.
Nie, to nie jest dobra
No właśnie. Świetny punkt. Zacznijmy sobie.
Nie da się przejść, zobaczyć dźwięki gry mogą mnie zagłuszać. Nie da się przejść misji, kiedy jest się poszukiwanym. Trzeba oczyścić każdego, kto nas poszukuje. Serio można. No. Nowe broń żeśmy zdobyli. Tak wyglądałem cutscenki w tej grze.
Miałeś rację. Handlarz bronią ściga Wiktorię.
Mówię po polsku.
Muszę go powstrzymać, zanim za bardzo się zbliży.
Rany, jest już strasznie blisko. Chcesz rady? Bierz dziewczynę i uciekaj.
Nigdy nie lubiłem uciekać.
Wedle moich źródeł dziewczyna jest w Chicago. Natychmiast ruszam z chłopakami. Potrzebuję cię do poprowadzenia operacji. Wchodzisz w to? Wayne.
Słyszałem. Chcesz, żebym wykradł jakąś laskę?
Laska to Wiktoria. Dom zadzwoni do ciebie i powie, jak ją znaleźć. Ona gdzieś się ukrywa. Rozumiesz?
Sporo zachodu z powodu jednej laski. Musi być wyjątkowa. Skrzyknę moich chłopaków. To oznacza podwójne wynagrodzenie.
Weź ze sobą Leniego. Może ją przywieźć, gdy ją znajdziecie.
Lennego krzywą kuśkę? Potrójne wynagrodzenie. <laughs> Wybacz, to kmiot.
25.
39.
26.
37.
30.
35.
Zgoda. Lenny, przybądź i daj gościowi ognia.
Przybądź, krzywa kuśko. Lenny krzywa kuśka.
Zamknij się, Wade!
Lubię starego, dobrego Wade'a, naprawdę.
Ciarki mnie przechodzą na widok tego chuja.
Pewnie dlatego go lubię.
Blake Dexter to naprawdę bezwzględny skurwysyn, ale gościem, którym na pewno trzeba się przejmować,
Jest jego wspólnik, Dom Osmond.
Właściciel klubu Vixen na Bristol Street. Straszny chuj. Nawet jak na moje standardy. Jest cwany i ma dużo znajomości. A na pewno wkrótce znajdzie tę twoją dziewczynkę w sierocińcu.
Skąd to wiesz?
Jeśli Chicago wie, ja też wiem. W przypadku Doma jest podobnie.
Wyślij mi jego zdjęcie.
Okej. Się zaczyna. Hunter and Hunted. Łowca i zwierzyna. Jakoś tak to by wyszło.
A skoro nawaliła się na ciebie cała gliniarzarmia Chicago, najbezpieczniejsza droga do klubu Vixen prowadzi przez tunele obok Roxy.
Ten, który łowi, ten, który jest złowiony. Dobra, przyspieszcie. O! Najlepsze wrażenia.
No, powodzenia, ziomek.
Wiedziałem, że Bóg usłyszy me modły.